Nasz ostatni prelegent, Łukasz Lamża, nie pomyliłem się.
Nie.
Popularyzator nauki, ale też autor kanału. Kanału Czas Natury.
O, i teraz się nie uda.
Czytamy naturę.
Czytamy naturę.
Tak.
Tak. A czy mogę jeszcze skorzystać, skoro i tak już jest przysługujący mi czas, to mogę krótko panu odpowiedzieć, bo pośród różnych innych moich ciekawostek jestem filozofem z wykształcenia, w dodatku mam jeszcze doktorat z tej dziedziny, więc czuję się niejako wywołany do tablicy.
Proszę.
Ze świadomością jest bardzo ciekawie, bo kiedy się zapyta filozofów umysłu, jak definiują świadomość, to zaczynają się krzyki i rzucanie w siebie nawzajem ciężkimi przedmiotami. I ogólnie, kiedy zapytać takiego dobrze wykształconego filozofa, no jak to jest z tą świadomością, to powie prawdopodobnie mniej więcej coś takiego, że w zasadzie nie wiemy, co to jest. Natomiast kiedy spotykamy kogoś, to robimy takie założenie, że no poobserwujemy sobie tę osobę i zobaczymy, czy zachowuje się na sposób w miarę przytomny, świadomy i tak dalej. Czyli nie jesteśmy w stanie ocenić, czy wewnątrz jakiegoś mózgu znajduje się świadomość, nie umiemy tego zrobić, natomiast przyglądamy się i zastanawiamy się, czy coś zachowuje się odpowiednio ludzko. Natomiast na ten argument, że algorytm nie wiadomo nawet jak złożony, wciąż będzie tylko jakimś bardzo skomplikowanym czymś, co ma wejście i wyjście, filozofowie umysłu dokładnie to samo mówią o mózgu. Więc jest bardzo poważny problem, bo mówią, no ale no przecież to jest czaszka, waży tyle i tyle, w środku jest 100 miliardów komórek, każda z nich przetwarza sygnały i wypluwa do nerwów pewnego typu reakcje. W związku z czym taki prawdziwy z krwi i kości filozof powiedziałby tak, no tak, ale to co widzicie w tym momencie przed sobą, to jest 70 parę kilogramów materii, które dostaje pewne wejścia elektryczne i wypluwa nerwami pewne reakcje fizyczne, macha tutaj językiem, ustami i wychodzi jakiś dźwięk. I wy na tej podstawie być może dochodzicie do wniosku, że ja mam świadomość. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, filozof powiedział nie, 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 niekoniecznie. Jest termin filozoficzny, który się nazywa zombie. Jest tak zwane filozoficzne zombie. I filozoficzne zombie to jest coś dokładnie wyglądającego tak jak ja, które nie ma świadomości. Czyli jest tylko taką pacynką działającą i zachowującą się w miarę przytomnie, ale nie mającą świadomości. Więc to jest moja długa odpowiedź na to, <laughs> że jeżeli poruszymy już ten temat, jeżeli otworzymy tę puszkę z tym pytaniem, czy maszyna ma świadomość i zaczniemy, i pojawi się to straszliwe słowo na F, filozofia, które teraz się pojawiło, to się nie dogadamy. To znaczy to jedno jest pewne, że się nie dogadamy, bo z tej dyskusji prawdopodobnie wyniknie to, że nie wiadomo, czy ludzie mają świadomość. Więc jest bieda, jest naprawdę bieda. <laughs> Okej. Dziękuję serdecznie tutaj za wprowadzenie, za zaproszenie. Ja nie mam prezentacji, w związku z czym skorzystam z przysługującej mi swobody i będę tutaj krążył ku przerażeniu kamerzystów. Więc tak, ja czuję się tutaj wywołany dzisiaj jako dziennikarz naukowy, jako popularyzator nauki. Nie jestem praktykiem, Nie jestem właścicielem startupu, także tutaj jestem troszeczkę od takiej strony teoretycznej. Postanowiłem w związku z tym powiedzieć o pewnym, moim zdaniem, bardzo fajnym temacie. Wiecie, ja mam taką, jedno z moich zadań, jedno z moich celów życiowych to jest czytanie artykułów naukowych. I to, co wspomniał nasz kochany prowadzący, kanał nazywa się Czytamy Naturę. To jest takie coś, gdzie ja siadam i co tydzień czytam 3 nowe artykuły naukowe. 3, tylko 3. I opowiadam, co w nich jest. No, głównie z takich czasopism jak nie wiem, Nature, Science, jakiś tam Cell i tak dalej. 3. Co tydzień, czyli w ciągu roku 150. A teraz nie wiem, czy zgadniecie, ile się nowych artykułów naukowych publikuje corocznie. Ciekawe, czy ktoś ośmieli się i strzeli. I to mówię tylko o naukowych. Nie, wiecie, nie w tygodniku Niedziela, nie w Polityce, nie w Przeglądzie Będzińskim, tylko w czasopismach tak zwanych naukowych, recenzowanych. Każdego roku ile? Więcej.
320.
Setki tysięcy.
Więcej, troszeczkę mniej, szacuje się, że około 5 milionów. I teraz tu się pojawia pewien poważny problem, mianowicie co z tą wiedzą? Znaczy okej, <laughs> połowa z tego to powstała tylko dla punktów i to nie jest wiedza. Ale przypuśćmy nawet, że corocznie zostanie opublikowanych milion artykułów naukowych zawierających autentyczną wiedzę. Są poza tym jeszcze jakieś roczniki statystyczne, raporty rządowe. Wiecie, moglibyśmy spokojnie pokryć całą tę scenę tymi wydrukami i teraz tak. W większości z nich nikt nie czyta. Też kolejna ciekawostka. Średnia liczba cytowań jednego artykułu naukowego jest około 1, dlatego że ludzie lubią swoje własne artykuły cytować, żeby zliczało cytowania. Ale ogólnie rzecz biorąc, nie ma czasu. Nie ma czasu tego wszystkiego czytać. I tu się pojawia taki ciekawy problem. Czy nie dałoby się zapędzić sztucznej inteligencji do tego, żeby czytała naszą naukę, tworzoną przez ludzi, i wyciągała z niej wiedzę? W filozofii jest też taki, jest w filozofii informacji, jest właściwie w epistemologii, czyli w teorii wiedzy, jest takich cała długa hierarchia, zaczynająca od danych. Mamy dane, potem mamy informacje, potem mamy wiedzę, potem mamy mądrość, słuchajcie. I zanim dojdzie do tego, że powstanie jakakolwiek sensowna treść, to musi to przejść przez kilka filtrów. Czyli mamy surowe dane, które w zasadzie niewiele znaczą, i potem z nich wyciągamy jakby pożyteczną wiedzę. I teraz pytanie, czy kurczę nie dałoby się zagonić sztucznej inteligencji, żeby to za nas robiła? Dlatego, że my nie mamy czasu się tym zajmować. I opowiem szybciutko o trzech takich przypadkach, kiedy podejmowano tego typu próby. Jedna z nich była bardzo odważna. To było coś, co się nazywa IBM Watson. IBM, wszyscy wiedzą, co to jest, natomiast Watson, no to był taki projekt IBM-u, żeby stworzyć algorytm umiejący odpowiadać na pytania zadane w języku naturalnym. Teraz nas to już nie dziwi, dlatego że codziennie zadajemy naszej komórce pytania w języku naturalnym i ona nawet czasami na nie odpowiada. Ale tam chodziło o to, żeby powstał algorytm wygrywający w konkursie Jeopardy, który w Polsce był przez długie lata jako Vabank. Za dawnych lat, które ja pamiętam, prowadził go Kazimierz Kaczor.
I tam trzeba zgadnąć, o co chodzi. I pytanie czasami ma w sobie jakiś dowcip, czasami ma jakąś aluzję. Wiecie, można by zadać takie pytanie, na przykład, który polski polityk mógłby mówić kwa, kwa? I teraz zwróćcie uwagę na strukturę tego pytania. To jest pytanie, które odwołuje się tak. Odwołuje się ono do czego? Odwołuje się do naszej znajomości rzeczywistości. Musimy mniej więcej wiedzieć, czym jest kaczka, jaki może wydawać odgłos. Musimy przejść od słowa kaczka do nazwiska Kaczyński. W związku z czym tak naprawdę wydaje to się nam trywialnym zadaniem, ale spróbujcie napisać program komputerowy, który jest w stanie to zrobić. W dodatku jest to w stanie robić systematycznie, czyli nie tylko w tym jednym konkretnym przypadku, tylko ogólnie rzecz biorąc. No więc IBM wzięło to na siebie i w ten sposób powstał Watson, który to już było dawno, chyba z 15 lat temu, wygrał z najlepszym graczem ludzkim w Jeopardy, Kenem Jenningsem, wygrał, no i to było rzeczywiście wielkie osiągnięcie. I potem IBM sobie zadał takie pytanie, zresztą równolegle pracował nad projektem IBM Watson for Oncology. I tam chodziło o to, żeby tę niebagatelną moc przeczesywania przez miliony dokumentów, no bo tak był uczony Watson, wykorzystać dla czegoś poważniejszego niż wygrywanie teleturniejów. I tam wpadli na pomysł, żeby stworzyć coś następującego. Lekarz, onkolog podchodzi sobie do swojego komputerka i wrzuca do niego dane pacjenta i komunikuje się z nim, zadaje mu pytania, na przykład na zasadzie, no tu mamy takie dane, tak wygląda ten guz na powiedzmy sobie tam rezonansie magnetycznym, tak po podaniu kontrastu, takie mu wyszły badania, takie ma badania krwi. No i przegaduje sobie ten problem z Watsonem. Zadaje mu pytania. Na przykład, no co byś <laughs> powiedział na chemioterapię? A Watson mu coś tam odpowiada, że no w 77 był taki przypadek zarejestrowany w Kanadzie, opublikowany w kanadyjskim czasopiśmie onkologicznym w marcu, wydaje się bardzo podobny. Czyli dokonałby czegoś, czego człowiek nie jest w stanie zrobić. Czyli teoretycznie onkolog, któremu by położono przed nos ten konkretny artykuł, mógłby potem z tego skorzystać, ale jakim cudem miałby dojść do tego, żeby po ten artykuł sięgnąć, podczas gdy około 40% wszystkich artykułów naukowych jest z dziedziny biologii i medycyny. Czyli z tego 1 400 000 to jest biologia i medycyna. Zupełna niemożliwość. Więc taki był pomysł IBM-u. I teraz co dalej? Zależy kogo zapytać. Projekt powstał, były jego wersje pilotażowe. W dwóch miejscach na świecie głównie. Jednym z nich były Stany Zjednoczone, drugim z nich były Indie. I co się okazało? W Stanach Zjednoczonych oczywiście wysłali IBM Watsona do najlepszych szpitali, tam do John Hopkinsa i tam byli sami dumni onkolodzy i oni w końcu stwierdzili, że im się to nie podoba, że oni są nieufni wobec tego wszystkiego, że to jest wszystko bez sensu i nie. I to tam spotkało się z klapą i dziennikarze amerykańscy głównie do dzisiaj mówią, że IBM Watson for Oncology był taką delikatną klapą. Natomiast co się <laughs> wydarzyło w Indiach? Bardzo ciekawa historia. Oni to wzięli. Oni to za przeproszeniem kupili i co ciekawe, mimo że była to wersja czysto testowa, to był etap wstępny, wszędzie było napisane wołowymi literami nie korzystać, przyjechali potem ci ludzie z IBM-u po tym etapie próbnym i okazało się, że ci ludzie po prostu z tego korzystają. To znaczy, no, wypluwało to jakieś tam sugestie nie tyle diagnostyczne, co terapeutyczne i zaczęło to powoli wsiąkać w procedury szpitalne. Dlaczego? No odpowiedzią na to jest taka liczba bardzo ciekawa, liczba lekarzy na 100 tysięcy obywateli. Ja teraz nie pamiętam tych parametrów, ale to sami sobie możemy wymyślić, że w Stanach jest około chyba 10-15 razy więcej lekarza na jednego obywatela. Więc się pojawia bardzo poważny problem. Mianowicie, no co jest lepsze i co jest gorsze. Ostatnio była taka, to dosłownie 2 tygodnie temu się ukazał taki artykuł, gdzie w Kanadzie, w Toronto, w takim samym zastosowaniu, czyli w zastosowaniu onkologicznym, zaproponowano lekarzom, że przed nimi kładziono dwie kartki. Jedna to była procedura naświetlania, tam był rak prostaty wtedy był testowany. Jedna była procedura naświetlania, czyli to, co robi radiolog, stworzona przez człowieka, a jedna była przez AI, przez algorytm. Nie było wiadomo, która jest która. I biedny lekarz onkolog musiał najpierw powiedzieć, czy one są ok, a potem wybrać lepszą z nich. I wybierał jako lepszą z tych dwóch propozycji tę stworzoną przez AI, no zgadnijcie w jakim procencie przypadków, w jakim procencie procedura naświetlania guza prostaty stworzona przez AI była wybrana przez lekarza jako lepsza. 92%. I to był pierwszy taki etap roboczy tego wszystkiego, gdzie taki uzyskano wynik i potem tym lekarzom powiedziano tak, słuchajcie, fajnie poszło, no to od jutra faktycznie będziemy leczyć ludzi tymi protokołami radioterapeutycznymi, bo dotychczas to się bawiliśmy, sprawdzaliśmy, czy to jest skuteczne, natomiast od jutra, słuchajcie, faktycznie będziemy to stosować. I co się nagle okazało? Po kilku miesiącach częstość wybierania tych algorytmów komputerowych spadła do 50% mniej więcej. Co się wydarzyło? A oni dalej nie wiedzieli, który jest który. I wielki problem. Na czym polega, jakby co się wydarzyło? Dlaczego? Jak? Zrobili z nimi wywiady i co się okazało? Oni zaczęli podejrzewać. I w artykule naukowym, w którym to zaraportowano, nie podano informacji, po czym oni poznawali. Czy to jakiś swój styl miało to AI, może jakiś nieludzki, może błędów nie popełniało, literówek, wiecie. Widzieliście kiedyś, jak lekarz receptę wypisuje tam, tak? Udo się nagle z niego duo robi i tak dalej. No to spieszą się. Nie wiadomo jak, ale nauczyli się rozpoznawać i bali się. I to jako ten artykuł zgłaszał, że fundamentalnym problemem w onkologii nie jest skuteczność tego algorytmu, bo ona już jest zbliżona do ludzkiej i tam przytaczano, bo tego już jest dużo, wiecie. Mammogramy na przykład są analizowane już dzisiaj lepiej przez maszyny niż przez człowieka. Zdjęcia zmian skórnych analizowane są już dzisiaj przez algorytmy lepiej niż przez człowieka, ale fundamentalnym problemem do rozwiązania jest zaufanie lekarza i zgoda na to, oni się po prostu boją. I można im pokazać czarno na białym, że słuchajcie, no ale to ten komputer to robi lepiej niż twój ulubiony radiolog. Nie. Nie zgadzają się, no to bariera psychiczna. Ale to jeszcze jest nie koniec tej historii, słuchajcie, bo okazało się później, że oni znaleźli na nich haczyk i tym haczykiem jest czas. Bo Czas średni takiej, bo etapy są następujące. Lekarz prowadzący danego pacjenta dostaje wyniki badań obrazowania, czyli tam mamy prześwietlenie tamtych okolic, tych pszczółkokwiatkowych, no i mamy tam zdjęcie tego guza prostaty. I od tego momentu jest decyzja, ok, robimy naświetlanie, robimy radioterapię. Więc co trzeba zrobić? Lekarz prowadzący wysyła zapotrzebowanie do lekarza albo technika radiologa. Radiolog w tym momencie generuje tak zwany protokół, przekazuje go lekarzowi, lekarz go ogląda, zatwierdza i w tym momencie jest wypisywane zlecenie na naświetlanie. To zajmuje średnio w Kanadzie, w Toronto, gdzie wykonywano te badania, 5 dni. 5 dni. Kiedy ten pośredni etap, ten etap wygenerowania protokołu naświetlania jest robiony automatycznie przez maszynę, cały ten etap zajmuje łącznie wszystkiego 12 godzin. Teraz dlaczego jest aż tak gigantyczna różnica? To nie jest tak, że ten technik to robi 3 dni, to jest kwestia zgrania się. Wiecie, lekarz ma piątek godzinę 17, jest właśnie po szóstym dyżurze, siada, wypija kawę, mówi dobra, bierzemy się za pacjenta X. I w tym momencie mówi, dobra, będziemy go naświetlać, wypisuje lekarz, technik, radiolog, musi mi to wygenerować, no ale co, no, na weekend na przykład. Dopiero w poniedziałek nad tym siądzie. Przypuśćmy, że w poniedziałek o godzinie 11 na lekarza będzie czekać ta karteczka z protokołem naświetlania, ale lekarz w tym momencie operuje albo ma wolne. Tak? Więc znowu mija masa czasu. Tymczasem co się okazało, kiedy się przyjrzeli temu, w jaki sposób faktycznie pracują lekarze, mający do dyspozycji takie klik, że oni sobie robią klik i to im generuje protokół terapeutyczny, to oni działali zupełnie inaczej. Oni wiedzieli, że mają 2 godziny wolnego, że za 15 minut dostaną terapię, no to siadali do papierów, szybko to zlecali, żeby mu generowało te raporty i w tym momencie już wiedział, że on dokładnie za 15 minut dostanie karteczkę. I to ich przekonało ostatecznie. I z tego, co mi wiadomo, artykuł się kończy. Jak wszystkie dobre artykuły naukowe, słuchajcie, kończą się w momencie zawieszenia, bo naukowcy też wiedzą, w jaki sposób budować suspens, że na tym się skończyło i tam na zasadzie, że no zainteresowanie jest większe. Więc to jest artykuł, który się ukazał bodajże 2-3 tygodnie temu, natomiast no został napisany tam chyba 6 miesięcy temu. Więc bardzo jestem ciekaw, co tam się dzieje w tym Toronto. A na końcu taka jeszcze <laughs> ciekawostka, kiedy ci od IBM-u, że tak powiem, dowiedzieli się, co tam się dzieje w tych Indiach, natychmiast cofnęli to, no bo kurczę, przecież to nie jest ostateczna wersja, to jest tylko taka, wiecie, <laughs> trial i tak dalej, więc nie będziemy z tego korzystać. Wycofali to, mówili, słuchajcie, kasujemy z wszystkich komputerów to, bo tego nie wolno stosować do leczenia pacjentów. Ktoś tam z któregoś z tych szpitali powiedział, że jest taki mały problem, bo oni to pożyczyli kolegom w Mongolii. No wiecie, no płytkę się skopiowało, wysłało się do Mongolii, bo tam okazało się, że w szpitalu w Ulan Bator przez pewien czas nie było ani jednego onkologa. Mieli problemy kadrowe i nie było ani jednego onkologa. I tam IBM Watson był onkologiem przez kilka miesięcy.
To jest taki mało znany fakt, <laughs> ale gdybyście się zastanawiali nad przecieraniem szlaków sztucznej inteligencji w medycynie, to pamiętajcie zawsze, to jest dla mnie zawsze bardzo interesujące jako dla dziennikarza, że wiecie, są te kwestie prawne, są te kwestie etyczne, są te kwestie skuteczności, wydajności, procentów, bla, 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 ale potem gdzieś na końcu jest przemęczony lekarz, który ma swoją trzecią w nocy i musi kogoś zdiagnozować i nie wie, nie umie, nie chce mu się, zmęczony jest, zapił. I teraz jest pytanie, że ostatecznie medycyna dzieje się tam. Tam się dzieje medycyna. W związku z czym bardzo ciekawie mi jest obserwować dyskusje i debaty na temat wchodzenia sztucznej inteligencji w medycynę, dlatego że jestem bardzo ciekaw, wiecie, jak są te, teraz już to miało do postaci aplikacji zostać doprowadzone, te algorytmy, którymi fotografuje się zmianę skórną i on diagnozuje tę zmianę skórną. I oczywiście wszyscy powiedzieli, że nie, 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 absolutnie nie, nikt nie powinien z tego korzystać, że to powinien lekarz robić. A jestem przekonany, że lekarze już to robią. <laughs> Tylko nam nie powiedzą, tylko znikają w sąsiednim pomieszczeniu. Co oni będą oglądać? Przecież to jest skuteczniejsze, to jest szybsze, to jacyś na pewno mądrzejsi ludzie zrobili. Ja zresztą już jest 17:02, ja właściwie od 2 minut powinienem być w domu. Nie? Więc klik, klik, klik. Panie, ma pan czerniaka. Okej, do widzenia, pa. Więc ogólnie rzecz biorąc, to tak sobie pomyślałem, że na końcu taka mała dawka orzeźwiającej pragmatyki życiowej. Pamiętajmy też o takich rzeczach jak czas, jak pieniądze, jak zmęczenie, <laughs> jak Ułan Bator. Dziękuję serdecznie.